Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z League of Legends wyzwań od widzów i dzisiaj takie nietypowe wyzwanie, ponieważ mam do zrobienia coś, na co nie jestem gotowy. A otóż wyzwanie brzmiało: wygraj grę na pełnej bombie lub po 6 piwach. Wybrałem drugą opcję, czyli wypicie 6 piw i nagranie tego. Czy wygramy? Nie mam pojęcia. Czy przegramy? Bardziej prawdopodobne. A dlaczego wybrałem 6 piw? Ponieważ myślałem, że będzie to bardziej opcjonalne niż lecieć, tak powiem, mocny gaz i nie wiem, być na jakiejś fazie, gdzie to już podchodziłoby pod jakiś skrajny alkoholizm, a 6 piw to powiedzmy podchodzi pod co? Pod normalność? <laughs> Nie wiem, no ale 6 piw zostało wypitych, pewnie możecie już się pogłosić, że jest duży luz. No i miejmy nadzieję, że w tej grze właśnie taki duży luz będzie. Co jeszcze chcę powiedzieć na wstępie, że... Kurde, już w sumie zapomniałem. Niedobrze, są problemy z pamięcią. A, o tych piwach, no, że te piwa naprawdę ciężko wchodziły. To było pierwszy raz w swoim życiu, jak wypiłem 6 sztuk i jeżeli ktoś tego wcześniej nie robił, nie wiem, niech sobie spróbuje. Po trzecim to jest już po prostu nie do zrobienia. No te piwa to są takie później ciężko wchodzą, że to jest, to nie wiem, nie polecam. Zero przyjemności. Tak, to jedno piwerko fajnie, drugie spoko, trzecie już uff, siorbę sobie, ale ciężary. Czwarte, piąte, szóste to mówię, zaraz żygnę. Dlatego, że po prostu byłem pełny. No, ale też jakby, żeby nie było, na przykład nie wypiłem tego, wiecie, na strzała wszystkich 6, no bo już bym chyba raczej spał, ale po prostu w przedziale tam, nie wiem, 2,5 godziny, to na luzie, więc wiecie, żeby był po prostu fajny luzik. I co? I gramy, no, zobaczycie, że wiecie, na tej, powiedzmy, przysłowiowej bombie, fazie również potrafię w tą grę grać, no bo ta gra jest prosta, no nie wiem, ktoś, kto nie potrafi w nią grać, to nie powinien w nią grać, no po co gracie w gry, jeżeli nie potraficie w nie grać? Mocne słowa, ale wiem, co mówię. No i może co do postaci. Wybrałem Samirę, dlatego że... A właśnie dzisiaj, jak to nagrywam, to też w sumie dzisiaj, tylko to było, wiecie co, jakieś, nie wiem, 10 czy 11 godzin wcześniej, grałem z panem Michałem Flexy. I tak sobie gramy Flexy i właśnie grałem z jakąś Samirą i mówi, kurde, ale ta Samira dobra, że ten gracz Samiry. Mówię, mówisz? On mówi, że tak. To jak tak mówisz, to w takim razie zdecydowałem, że wybiorę Samirę. Plus mam doświadczenia związane z Samirą, takie, że kiedyś grałem pewnego Aramka, też powiedzmy, że będąc już po Po jednym trunku, czy po dwóch, czy po iluś z rzędu. I spoko mi się tego ramka grało. Wtedy było w sumie mocniej niż teraz, tak mi się wydaje, ale wtedy się spoko grało, więc miejmy nadzieję, że w tej grze również będzie dobrze. Ale co, wiecie, liczymy, że nas wykierują, tym bardziej oni mają jakąś Leonę w dżungli, nie wiadomo o co chodzi. No, nie wiadomo o co chodzi. Czekajcie, bo już zapomniałem, o czym mówiłem. <laughs> Cholera, nie jest jednak dobrze. Dobra, gin, kurde, człowieczku. Ty różowy, kurde, patafianie. To jest Taric. Taricu, nie chcę cię widzieć na mojej plaży. Znaczy na moim polu. Nie, nie ten przycisk, cholera, chciałem kliknąć W. Dobra, wbijamy się. Nie boimy się niczego, splaszujmy. Czym fucker. Umarłem? No nieźle. Ale poświęciłem się dla dobra drużyny, no. Worf, jak to się mówi, ja będę najwyżej tychże supportem. No, mówiłem o tej Samirze, że się spoko nią podobno grało, że pan Michał tak stwierdził, że grał spoko Samirą, więc może ja dam radę, no. Ale jeszcze wyzwanie brzmiało, żeby tę grę wygrać, więc no kurde, mam nadzieję, że mi się uda, bo no mam tylko jedno podejście, nie będę was oszukiwał, że nie mam zamiaru grać drugiej gry, czy trzeciej, czy siódmej, czy ileś. Jedna gra i do spania, bo to już też późna godzina. Nie ma co. Jakbym w sumie 6 piw wypił do południa i potem nagrał. To jest dopiero pomysł. Jest źle. 12:00, a ja po 6 piwach? To by było coś. No teraz mamy 12, ale w nocy. Tak dla... jakby ktoś się zastanawiał, która godzina. Jezus, proszę mnie zostawić. Gdzie mój support? Nie, nie zostawcie mnie, co ja wam zrobiłem? Przecież chciałem się zaprzyjaźnić. Takiego fajnego, różowiutkiego gościa masz. On zazdroszczę temu Apheliosowi, że gra z takim Taricem. Taric. Mają Tarica, Aphelios, Pantheon, Leona, Diana. My też mamy Dianę, tylko że na dżungli. Która ma 3-0. Nieźle, niezły z niego gościu. No co ty mi robisz? Czemu mnie klepnąłeś? Jedyny, kto mnie tu może klepać, to ten różowy Taric. Ojej, oj. No, więc, a co do tego wyzwania? Fajny pomysł, no co, nie powiem, że nie, no, kreatywny, bo wszystkie inne były, żeby czymś zagrał, a wszystko na trzeźwo, a tu jest pierwszy raz ktoś mi kazał grać w takim stanie, ale raczej wiecie co, o Jezus, źle to klikam wszystko, nie wiem, co się dzieje. Raczej więcej takich wyzwań, no, jakby się nawet pojawiły, to myślę, żebym się za to nie zabrał, no bo nie będę pod każdy odcinek się upijał, bo bez przesady. Ale raz na ruski rok można było i to jest właśnie ten moment. Cieszcie się, bo nie często się to zdarza. Jeżeli ktoś by jeszcze był ciekawy gierki, powiedzmy pod... O, ładny ten. Dobra.
Aha, ty kurde dziadu, no. Myślałem, że go sięgnę pierwszy, a on mnie siorbnął. Nieładnie, nieładnie z jego strony, no. Klikałem tak szybko w myszkę, że myślałem, że ja go zabiję. Ale on klikał widocznie szybciej. Ach, no nic, nic nie zrobimy. No, jeżeli ktoś chciał zobaczyć równie podobny odcinek, to pamiętam, że w grze Yuumi, jak była od A do Z na dżungli, to tam również, tam wypiłem piwko czy dwa, ale też był spoko luz. No tu jest trochę mocniej, nie powiem, że nie, ale wiecie, na twardą głowę mam, no to 6 piw nie robi na mnie wrażenia. Co tam pingujesz, kurde, jak tam nikogo nie ma? Co on, patrz, pinguje, a tu widać kogokolwiek. Różowy Taric goni, się go boi. Dawaj gościu, wbijamy się, nie bój się, nie bój żaby. To jest tylko Leona i Taric, dwa supporty. Ojejku, ktoś tam polecił trzeci. Nie, nie zostawiaj mnie. Nie, Yasuo. Yasuo, nienawidzę cię. Siódmy level jest. Aaaa! Nienawidzę cię, Yasuo. <laughs> Kurde. 0-3 w 7 minucie? Co jest nie tak ze mną? Myszka się jeszcze mi pierdaczy. Nie klik, nie chcę. Ej. No nic, no dobra, ale jeszcze powiem wam tak. No dobra, żeby właśnie 5,5, bo jeszcze mam tu pół piwa, to teraz wezmę sobie łyczka. Ojej, jakie niedobre. 5,5, bo no to szóste już naprawdę tak wchodziło wolno, wolno, że żebym je wypił, to nie wiem, faza by zeszła. A nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby być w największej bombie, jaka jest możliwa po 6 piwach. Chyba to jest ten moment. Nie wiem. No, ale oczywiście tak. Jeżeli ktoś ma jakieś swoje wyzwanie, to może mi zostawić swoje wyzwanie. Jak to teraz jest modne? Dawajcie mi swoje wyzwania. Czy jakoś tak. Na tym TikToku jest ten kurde gościu w czapce. Słabe ma ten TikTok, ja mam lepszy. Jest również ten z... Ten jest taki, co te zamówienia sobie robi na wyzwania. Czy tam na jakieś jedzenie. Jeden ciort. Dawaj jakiegoś hooka, gościu, na tym Threshu. X, X1X, coś tam, coś tam fajne, masz nick. Ja mam nick Kindreded. Nie, no że teraz masz szósty level, a jeszcze go nie mam. Adriano tylko zdycha. Don't show maestry when you play like a bot. Do kogo to było? Do Yasuo? Czy do Siona? Nie wiem, bo mi się już trochę niewyraźnie widzę już. Kurde, jakieś, nie wiem, zmienili tego Lola, jakieś niewyraźne to wszystko. Maestria taka. Nie maestria, tylko ekran się trzęsie, nie wiadomo o co chodzi. Ale w farmie myślałem, że wygrywam, no nie bardzo. Nie no. Proszę, nie zabijajcie mnie. Uff, dobrze, mam szybkie paluszki i kliknąłem tą latarenkę.
Wbijamy się, Gostek. Dawaj, Gostek. No co jest z tobą? Pussy, pussy trash. Diana 5-0. No dobrze, mam takiego dobrego dżunglera, no. Proszę bardzo. Let's go. Aj, nie trafił, tak to pociągnął za spust i wyleciał tam. Co, on się chce cofać? Ma na 11%. Jaj to. No dobra, to nie, no co mam do stracenia. Daj mi się cofnąć, dziękuję. Dobra, kupujemy coś tam. Coś tam kupujemy, biegniemy dalej.
Dreszczyk emocji kupi
Co to Samira tam gada w tle? Nie mam pojęcia. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? Dopiero 10 minuta mamy. No jak widzicie na ekranie, niszczy nam wieżę. Ale co my się przejmujemy? Wieża jest na tyle wytrzymała, że jej do końca nie zniszczą, więc... Co to było? Słyszałem jakieś wibracje. Nie wiadomo, to było w mojej głowie chyba. Bo nic innego się nie wydarzyło. Chyba że to jakieś trzęsienie ziemi. Ale odcinek trzeba dokończyć. Wszystko sfarmiłem elegancko. Dobra, idziemy z tym Threshem. Może jakieś wardy będą do niszczenia. Mają warda w krzakach. Ward jaszczura. No nie, zabrał mi 30 golda z warda jaszczura. Nie pany. Czy kurde, nie ładnie. <laughs> Sorry, sorry. Że tak powiem, wypipkuję to, tak jak pan Michał. Czyli jego ulubione zajęcie. Jeżeli będę pamiętał, bo w sumie wiecie, mogę rano wstać i nie pamiętam, co teraz mówię. Nie wiem, czy będę, chyba raczej... Kurde, czy będzie mi się chciało to oglądać jeszcze raz, zależy ile będzie trwała ta gra, żeby wyłapać jakieś ewentualnie niefortunne momenty. Dajcie mi asystę przynajmniej. Lecę do odciny. Nie! To była tragedia, toż to była, no. Oplułem się aż, kurde. Co to było? Czy ktoś mi tłumaczy, co się właśnie wydarzyło? Bo ja nie jestem w stanie racjonalnie na to odpowiedzieć, no. Czy wiem, że mogłem to lepiej zagrać, tam nie kliknąłem autoataku, miałem heala, miałem flasha. Turety biją więcej, bo są zbufowane, ale przynajmniej macie fajny, śmieszny odcinek. No i to nie nie ma, jest to oczywiście normal, bo chyba normal sobie, nie pamiętam jakie tryby wybrałem. Ja cię kręcę, ale stres. Jeżeli wybrałem rankeda. <gasps> Dobra, try hard, try hard, try hard, teraz wygrywamy ich zabijamy. Lecimy dur. Dur, dur. Siururu, oj, nie w tą stronę puściłem Q. Threshu, wariacie. Nie tak agresywnie, jesteśmy tu tylko we dwoje. Ty, ja, we dwoje. Czy kogoś zabijemy?
Nie skomentuję tego. Wezmę po prostu łyczka piwka. Piwo jasne, pasteryzowane, alkohol, objętość 5%. To możecie sobie policzyć. W sześciu piwach każdy 5% objętości dodajcie to sobie i wyjdzie ile procent? Nie wiadomo, ale to tak się to liczy. Każde piwo 5%, czy jak wypijesz 6, to macie 30%. No, chyba tak można policzyć, co nie? Na pewno. Na pewno tak jest. Dobra, no powiem tam tak. I może sobie fiduję i gram sobie wesołą gierkę. To nikt do mnie złego słowa nie powiedział. I tak naprawdę ja i Sion Sojon jesteśmy tutaj takimi impostorami, no jak można zobaczyć, 0,5 ja, 0,6 on. Ale dobrze się bawimy, dobra? Rzucimy latarnię, kliknijmy ją i skupmy się, by wszystko sfarmić. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Co się stało? Przeleciało to przez niego. Milion i Andrzeje. Jak ta ich Leona w dżungli sprawdza się? To brzmi jak jakieś wyzwanie dla pana Michała. Panie Michale, jeżeli to słyszysz i oglądasz ten film, nie podpuszczam cię, ale nie zagrasz Leoną w dżungli. Nie pokażesz swoich wielkich umiejętności. Patrz, jak ta Leona sobie radzi. Ty też byś sobie tak grał Leonką. Michał. No. No. Zrobisz to? Pytanie, czy w ogóle ten odcinek obejrzysz. To jest inna kwestia. Ale no. Posłuchaj sobie mnie, mojego wesołego głosu. Zachęcam do obejrzenia odcinka. Tym bardziej, że w takich wariacjach mówię. Michał. Michał wbił golda. Mogę wam również zdradzić. Wbił golda na flexach, no. Jakże jest szczęśliwy z tego powodu. No. Zasłużył. Bardzo dobrze grał. A ja mam mastera ciągle. Na razie się z niego nie spadłem, więc również jestem szczęśliwy. Ilość LP to 36? Chyba ta, 36, wiecie? Ale mówię, no na początku tak się fajnie grało to, o to Leona. Dobra, zaraz zabijemy. Gościu. Rękri. Po 42 je bije. Musi się we mnie bić, no musi się we mnie bić. Jestem przygotowany, że się wbije. Mam już palec gotowy po dwóch. No, ja mam mastera, się z niego spadłem. Powoli sobie, wiecie, do przodu gram, awansuję. Znaczy nie awansuję, tylko wbijam LP-ki. Na razie to tam, wiecie, jakiegoś szału nie ma, ale wygrałem zaraz 2-3 i LP-ku będzie więcej, no. Dobra, no. Ojejku, nie patrzyłem się. Pięknie, mój pierwszy kill. Si!
Nara. Bawcie się tam wesolutko. Mnie już nie spotkacie. <laughs> No i moje pierwsze zabójstwo, właśnie chwilę przed zabójstwem miałem w głowie, że może powiem, mam wyzwanie na tą grę, żeby zdobyć przynajmniej jedno zabójstwo, toż to wykonałem, więc dobra, mam kolejne wyzwanie, żeby zrobić pentę, no. Jak zrobię pentę, w tym momencie mówię to, jeżeli zrobię pentę w tej grze, nie zapowiada się, prawda? Ale jeżeli bym to zrobił, to co? Co jesteście w stanie mi dać za to? No? No, no, co jesteście w stanie mi dać? Zobaczymy. Może wiecie, penty pewnie nie będzie, no szansa to jest 0,003, ale zawsze to jakaś szansa. First game after one month and last, don't worry. Nie wiadomo, co to znaczy tak naprawdę. Co mu chodziło. Znaczy wiadomo, pierwsze zdanie jest takie, że jest jego pierwsza gra od miesiąca. Ale co, że last don't worry? Tego nie rozumiem. Też jestem zbyt głupi. Albo już nie kontaktuję. No też, to też jest moja pierwsza gra, w sumie jest po północy, czyli jest to moja pierwsza gra dzisiaj. Bo już dzień kolejny się zrobił, czyli wiecie, no pierwsza gra moja dzisiaj, dlatego też mi słabiej idzie. To tylko i wyłącznie przez to, że nie jestem rozgrzany, no. Dokładnie, bo dzień się zmienił, to wiecie. O kurde, Diana. Hyper cyber. Cyber. Ja ci coś zaraz tam rozliczę. Mamy tyle samo farmy. To może być równy pojedynek. Gdzie jesteś? Bum, bum. No dawaj, wbij się we mnie. Żartowałem, proszę, nie rób mi krzywdy. Proszę, uratuj mi życie. Dobra. <laughs> Hahaha, to już to było. Call the ambulance, call the ambulance. But not for me. <laughs> A ta Diana dała się zbejtować. Proste, zrobiłem ją tak pięknie. No. Pyk, pyk, pyk. O Jezus, jakie lagi! Ping skoczył do 77. Ojej, oj. Dobra, bierzemy turret. Dobrze, no rozwijam się w tej grze. Staję się coraz to silniejszy. Zaraz złożymy taki full build, że będę agresywną Samirą, która będzie się, tak jak dzisiejsza Samira z naszych właśnie wspólnych flexów, się ciągle wbijała i zabijała, no. Czy ja taką będę? Nie wiem, ale się dowiem. My. Dobra, kupię jakiegoś wardę, bo co, no stać mnie, to czemu by nie tego nie zrobić? Smok wstaje za parę sekund. A, mogę się tam przejść. Może tu pentę zrobię. Patrzcie, to jest ta sytuacja.
Ktoś się teleportuje. Teleportacja. Leci ty kliknąć to czy nie kliknąć? Jaki kliknę? Co się może złego wydarzyć? Lecę, bo chcę. Lecę, bo kocham, to wiem. Coś tam było dalej, ja wiem. Call the ambulance, but not for me. O Jezus, przeskoczyłem przez ścianę niczym faker. Call the ambulance. O kurde, gdzie jeszcze przeciwnicy? Trzy trupy, no. Co prawda to nie moje trzy trupy, ale... 5 asyst wpadło, prawie jak penta. Penta w asystach. Nie! Poddali się! Nie, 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 nie! Taka szybka gra? A tak mi się przyjemnie grało. Masakra, no dobra, trudno. <laughs> To była szybka gra. Nie mój problem, się poddali. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. No i co? Zostawiajcie swoje kolejne wyzwania. A ja idę spać. Na razie, dobranoc, czy tam miłego dnia, w zależności kiedy to oglądacie. Elo!